Jesteśmy w Domu Towarowym Braci Jabłkowskich na targach plakatu. Jesteśmy tutaj z Asusem w ramach akcji CreateAsUs. Zaangażowaliśmy najlepszych, czyli twórców. Jest z nami Skula, czyli Alek Morawski, jest Mateusz Suda, jest Ilona Myszkowska z chaty Wuja Freda, jest Darek Zabrocki i Patryk Hardziej. Darek Zabrocki miał już wykład ogólny dla wszystkich, plus Darek, Patryk i Mateusz prowadzą warsztaty dla młodych twórców.
Jesteśmy na targach plakatu, gdzie prowadziłem warsztaty CreateAsUs. Jest tutaj bardzo fajna atmosfera, bardzo fajni ludzie, którzy mają potencjał artystyczny. Myślę, że te warsztaty to taka nadzieja punktu inspiracji, która im pomoże później się rozwijać w dalszym życiu.
Do kreatywnych aktywności na targach w strefie Asusa zalicza się narysowanie czegoś na ściance, zrobienie sobie zdjęcia z hashtagiem CreateAsUs i wydrukowanie go. Ilona Myszkowska personalizuje swoje torby. Każdy może podejść, zaproponować temat. Ilona rysuje go, interpretuje na swój sposób. Jest on drukowany na torbie tutaj na miejscu. Poza tym Niskula stworzył dla nas obrazek pod hasłem Asusa In Search of Incredible, a Mateusz Suda będzie zaraz malował obraz pod podobnym hasłem.
No, atmosfera jest ogólnie wspaniała.
Jest bardzo dużo możliwości, gdzie można wypróbowania po pierwsze sprzętów, tabletów, co jest na pewno wartością dodaną, bo można wypróbować sprzęty. Tak samo można się zapoznać z artystami i to jest chyba największy taki, um, no taki punkt dodatni całego, całych targów, bo można z każdym porozmawiać, przedyskutować ich pracę, również się zapytać o różne inspiracje, no i też dowiedzieć się czegoś więcej o tym, jak ten proces tworzenia wygląda i jak, jak ta ścieżka, kariera zawodowa tych osób poszczególnych przy-, wyglądała.